Halo, halo, dzień dobry!
Siemaneczko!
O właśnie, jest Pelson, jest Dawidek, jest Lisek, jest Wildcat Drift Team i jest Pawełek. Witam was serdecznie na torze Wiśniowa. Właśnie będzie się działo, właśnie w tym momencie Pelson podpierdzielił pompkę biednemu Dawidkowi, który stoi w kolejce, a ja dzisiaj jestem tym oto wojownikiem. Darek wrócił z wygnania, wrócił z Mastersów, z zajechanym motorem, trochę poobijany, ale motor wyremontowałem wczoraj na szybko. Coś stuka, coś puka, dobra tam, co ja się będę przejmował. Darek to fighter, Darek to fighter, a nie jakiś fighter, co ja powiedziałem. Krótki wstęp, chyba wiecie co jest 5, trenujemy do zawodów. Ja nie wiem co to będzie dzisiaj, ale Darek nie odpuszcza, więc ja też nie odpuszczam. Jedziemy, zobaczymy. Tu sprzęt do sprzedania. Przyjedzie dzisiaj kolega, kupi drugi. Siup. A ja palę tę maszynę. Tak to ja mogę. Niespodzianka. Darek zmienił się w Silwię. A to dlatego, że coś w Darku umarło. I postanowiłem po prostu szybko pojechać i zamienić wozy, bo przecież nie będę naprawiał, grzebał się, skoro Silvia jest gotowa. Chyba. Bo już niczego nie jestem pewien. Jeżeli Darek się poddał, to ja już niczego nie jestem pewien. Dobra, robimy szybki przejazd.
Kurwa, tym to jest jazda, nie. Drogie ludzie i ludziska.
Co?
Okleina na przekładkach z siebie opór wyciska. Nie, to było bez sensu. Chciałbym tylko rzec, że jest grubo. Ogólnie pogoda jak zwykle dopisała. U Kacpra małe problemy z odkręcającym się mocowaniem silnika, co będę musiał przebadać.
W okularach prezes profesor.
<laughs> Chcesz jakieś inne?
Nie, no jak, przecież to są dla ślepych.
A, for blind. Fucking.
For blind people.
No dobrze. Trzeba jechać, kurczę, nagrać jakieś pary.
Everyone's got to make a living. Everyone's got to make a living. Everyone's got to make a living.
O! O!
Beton zajebałeś?
No jak? Ale no kopyto całe? Kopyto całe?
Nie, tu dostałem, kurwa, tak. A tu?
O! Mocno wjechał, ojej! O, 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 o. Bardziej nie można już tego zować.
Za szybą pojechał, nie nadążyłem za nim.
Powiem ci, chciałeś go
Nie,
<laughs>
dogonić.
tak, to goni.
Chciał go dogonić.
Widziałem, że jest za szybko.
O ja, o ja.
Ale już ja szedłem dobrą linią.
Tak, ale ja za późno wystartowałem, chciałem się dogonić, no ale no...
Pierdziele,
Ty, no
Jak dzik w
lisek.
Chyba motor zabiłem.
gałęzie, kurwa.
no zabiłeś chyba go.
Myślisz?
Nie, chyba nie.
Poczekaj, no bo centralnie motorem, ale...
Nie, tam.
Nie, plastik zamordowany. Dobra, dwa.
Ja pierdolę, ty. Zobacz gościa. Nie, aha, ta najedź mi na ten. Nie, nie zabiłeś motoru, tylko obudowę pokrzywiło.
Obudowę.
Ale obudowę mamy.
Ale wyjebałem, ale mnie boli.
Ale wentylator nie na kurwę teraz?
No na pewno tak, trzeba delikatnie zobaczyć, czekaj.
Na pewno.
Ale nie zgasł, tak.
Nie, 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 nie ruszysz tego.
Zos. A zgasiłeś go sam?
Tak.
A, no to git, to możesz jeździć.
Nie no, nie no, daj spokój.
<laughs>
Mamy mało czasu.
Chciałem cię dogonić.
Mamy mało czasu do zawodów.
Lis w krzorach to jeszcze rozumiem, ale co lisy po rowach robią? Nie, nie, nie ruszaj.
Nie, zostaw, zostaw.
Nie ruszaj. No dobra, no ale to odpal normalnie z kluczyka, zobacz czy ten, czy... Dobra, nie.
Zostaw, zostaw.
Okej, to skrobię tam. No to trzeba go zepchnąć i prostujemy.
Zdjąć obudowę i w dupie.
A few moments later.
Oło!
Tak, olej to! No wiesz, wiatrak jest pęknięty. Ale gwiżdże jakby miał turbo, jest okej. To wentylator.
Wentylator!
Co się stało się?
Kurwa, stary. No zaczepiłem, kurwa. Ty nie wiem, co się stało. Mnie też wyciągnęło. Będziemy analizować, ale... Ty, no nie wiem, co się stało.
Ja też nie.
Stary, totalnie nie wiem, co się stało. Będziemy to musieli rozwikłać. A póki co trzeba jechać. Chyba przesadziłem po prostu, no. Tak mam takie wrażenie, ale nie wiem czemu. To, że się dymi ze sprzęgła, to znaczy, że trening był dobry. Lisku, lisku miał dzwona. Biedactwo nasze.
Co grubo idzie, jebnąć musi, no.
No, nie, to jest po prostu tak. Ty musisz zawsze być na pierwszej stronie. Jak Goks się jest przestał psuć, to teraz zaczynasz ty się psuć. <laughs>
Ale to było głupie.
No, ale wiesz, no taki jest ten sport, czasem można się podpuścić. Najgorsze to jest, jakbyś wyzerował na zawodach i jeszcze potem kogoś gonił i dopiero zrobił taką akcję.
To jest najgorsze właśnie.
To największa głupota.
Nie no, to tam było ewidentnie dużo za szybko. Dużo za szybko. No co zrobić? Dobrze gokart, dlatego też chciałem się przejechać, żeby zobaczyć, że ten silnik żyje, wszystko, a też nie chcę jeździć, żeby go nie przegrzać, nie?
No tak, wiadomo.
Także jest luks.
Dobrze. <laughs> Twardy sprzęt, twardy zawodnik. Twarde zawody będą w przyszłym tygodniu. Dobrze, słuchajcie, myślę, że to jest chyba koniec tego materiału. Więc pozdrawiam was serdecznie z toru Wiśniowa.
Ale kurwa beka!
Everyone's got to make a living.